Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Twoje życie staje się coraz lepsze. Masz coraz większą kontrolę nad swymi myślami i możesz cieszyć się swoją wewnętrzną mocą. Możesz myśleć o czymkolwiek zechcesz, a potem uczynić to prawdziwym w myślach. Wiesz, że jest to pierwszy krok do zamanifestowania tego, czego chcesz. Wiesz, że twoje myśli mają moc tworzenia rzeczywistości. Myśl teraz o lepszym życiu. Jest już ono prawdziwe w twoich myślach.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.